Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zbudujemy sobie prosty serwer domowy N A S w oparciu o płytę główną Asusa P osiem H sześćdziesiąt siedem M i piątkę dwa tysiące czterysta oraz szesnaście gigabajtów w czterech kościach. Skoro bazę mamy już zmontowaną, to przydałoby się to gdzieś zamontować. Myślę, że idealnym miejscem będzie kawałek ściany nad monitorem. Mniej więcej gdzieś tutaj.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No i płytę główną mamy już przymocowaną, trzyma się jak złe. Także przejdźmy sobie do kwestii zasilenia tego. Zasilacz, jaki wybrałem, to jest Fortron mocy trzysta pięćdziesiąt watów. W zupełności wystarczy. Go się przykręci mniej więcej gdzieś tutaj. No tylko, że nie za bardzo jest sposób, jak go przykręcić. Także trzeba coś wymyślić. Po krótkim projektowaniu, szybkim druku i paru poprawkach wyszło coś takiego. Takie trzymadło na zasilacz. Zasilacz wchodzi w to na wcisk. Także teraz to przyśrubujmy do ściany.
No i zasilacz już jest przymocowany do ściany, raczej żadna siła normalna go stąd nie wyciągnie. Także przejdźmy sobie teraz dalej do magazynu danych. Na system będzie S S D Palita sto dwadzieścia gigabajtów, a na dane tymczasowo cztery dyski dwieście pięćdziesiąt gigabajtów Seagate'a. No i po kolejnej chwili projektowania powstała taka klatka na dyski. Tym razem obyło się bez poprawek, dyski pasują idealnie.
Two hours later.
Dobra. Cholera.
No i dyski już mamy w stu procentach przymocowane, podłączone do zasilania. Także przejdźmy do chłodzenia, bo to tak być nie może. Przykręciłem płytę do ściany, teraz się normalnego boksa założyć oczywiście nie da, płyty się odkręcić od ściany łatwo nie da. Więc wziąłem taki radiatorek od jakiejś płyty głównej zepsutej. I plan jest prosty. Potem do tego chłodzenia jeszcze wrócimy. To teraz przydałoby się zainstalować jakiś system. Wylosował się Windows Server dwa tysiące dziewiętnaście.
No jak już się Windows zainstalował, to w pierwszej kolejności utwórzmy sobie nowe konto. W tym celu wchodzimy w panel sterowania, konta użytkowników, konta użytkowników, zarządzaj innym kontem, dodaj konto użytkownika, nazwa użytkownika, hasło, powtórzyć trzeba hasło, dalej, jeszcze wskazówki, zakończ, wchodzimy sobie w to konto, zmień typ konta, damy sobie administratora, zmień typ konta, stąd można już wyjść. Teraz włączymy sobie dostęp do komputera przez pulpit zdalny. W tym celu wchodzimy w menedżer serwera, serwer lokalny, pulpit zdalny, klikamy wyłączone, zmieniamy na zezwalaj, OK, zastosuj, OK i gotowe, to można zamknąć. No i teraz po zrobieniu pulpitu zdalnego H D M I już jest nam niepotrzebne, myszka również jest niepotrzebna, klawiatura tak samo, zostaje tylko złącze do internetu. Także teraz sobie przejdźmy dalej do połączenia się z pulpitem zdalnym komputera. W tym celu klikamy prawym na nasz serwer, połącz przez połączenie pulpitu zdalnego, wpisujemy nazwę użytkownika, hasło, OK, nie pytaj ponownie, tak. I jesteśmy już z naszym serwerem połączeni. Także teraz udostępnimy sobie pierwszy dysk sieciowy. W tym celu wchodzimy w narzędzia administracyjne, zarządzanie komputerem, foldery udostępnione, udziały, prawy, nowy udział, dalej. Wybieramy sobie ścieżkę, w tym przypadku cały dysk lokalny C, OK, dalej, tak. Wpisujemy nazwę udziału, czyli jak chcemy, żeby to się nazywało.
Dalej dostosowywanie uprawnień, dostosuj, dajmy sobie administratora tutaj na wszystkich. OK, zakończ, zakończ. Teraz możemy sobie wrócić do naszego folderu. Wchodzimy dwa razy w nasz serwer, wpisujemy nasze użytkownika oraz hasło. Mamy nasz udostępniony folder. Zmapujmy sobie go jako dysk sieciowy. Wybierzmy literę. I mamy teraz dostępny nasz dysk sieciowy. Także wróćmy sobie teraz do kwestii chłodzenia serwera. Zacznijmy sobie od softu. Wrzuciłem program, który umożliwi nam wysyłanie po porcie C O M wszelkich informacji o temperaturach czy zużyciu. Link do GitHuba będzie w opisie do tego programu. Także teraz sobie wróćmy na serwer. Trzeba program dodać do autostartu. Także teraz sobie przejdźmy do kwestii hardware'u tego chłodzenia. Całość z tego programu będzie odczytywać mikrokontroler Raspberry Pi Pico. W zupełności zbyt potężny. Dodatkowo będą się podstawowe informacje, takie jak temperatura czy zużycie, wyświetlać na wyświetlaczu. No i jeszcze parę elementów wykonawczych, tranzystory i złącza.
Poza kamerą przylutowałem jeszcze wszelkie wymagane złącza, w tym do zasilania wentylatorów oraz do wpięcia się w płytę główną. Także teraz pozostało to już tylko zaprogramować i wpiąć do serwera. Mamy już to zaprogramowane, teraz tylko pozostało podłączyć i sprawdzić, czy program faktycznie działa prawidłowo.
No i się uruchomiło. Jeżeli wszystko jest prawidłowo zaprogramowane, to wentylator się włączą po przekroczeniu sześćdziesięciu stopni, a wyłączą poniżej tych sześćdziesięciu stopni. Także teraz podepnijmy sobie tymczasowe dyski twarde. I jak już mamy dyski podpięte pod serwer, to sobie utwórzmy tutaj dwa RAID jeden. W tym celu klikamy na jeden dysk prawym, nowy wolumin dublowany, dalej wybieramy kolejny dysk, dalej wybieramy jakąś literę, dalej wykonaj szybkie formatowanie, wybieramy sobie nazwę, dalej, zakończ, tak. Z drugim zestawem robimy dokładnie tak samo. I jak widać, dyski znajdują się już w systemie. Także teraz sobie utwórzmy z nich dyski sieciowe. W tym celu zróbmy sobie folder, aby łatwiej się to wszystko robiło. Na drugiej partycji dokładnie to samo. Teraz przejdźmy do narzędzi administracyjnych. Zarządzanie komputerem. Folder udostępniane, udziały, prawy, nowy udział. Dalej wybieramy sobie folder w pierwszym dysku, OK, dalej, dalej, dostosowywanie uprawnień, wszystko, zakończ, z drugim dyskiem robimy to samo. I jak widać na komputerze mamy już nowe dyski sieciowe, możemy sobie je zmapować.
Jak widać, znajdą się one tutaj. Na próbę możemy wrzucić tutaj jakieś dane. Jak widać, wszystko się elegancko kopiuje. Zatem teraz przemigrujmy wszystkie moje dane na ten serwer wraz z tymi dyskami. To będzie proces długi i nudny, więc nie będę tego nagrywać. I jak widać, wszystko już znajduje się na serwerze, tylko pojawił się nowy problem. A mianowicie, jak kiedyś wspominałem, że dyski umierają, to o tyle jeden Seagate, jak i drugi Seagate trzymają się jeszcze całkiem dobrze. O tyle pierwszy W D jeszcze jest w miarę dobry, to drugi W D stwierdził, że dostanie bad sektory. Podczas skanowania zniknął z systemu. Dysk przestał przechodzić całkowicie seek test, wykrywany również nie jest. Smartu się oczywiście odczytać już nie da, tu będzie screen jakoś czterdzieści minut przed śmiercią wstawiony. Także wymiana dysków nastąpi szybciej, niż się tego spodziewałem. No i paczka przyszła z nowymi dyskami. Trochę jest wgnieciona, ale miejmy nadzieję, że dyski przetrwały, także to rozpakujmy. No i dyski wyglądają mniej więcej w taki sposób. W zasadzie jak każde dyski, tylko są nieco cięższe. Także teraz pozostało zamontować je do serwera.
No i dyski już mamy zamontowane, także teraz wystarczy je sprawdzić, czy aby na pewno działają i ponownie przemigrować wszystkie dane. No i jak widać, nowe dyski już działają, wszystkie dane się na nich znajdują. I co mogę powiedzieć o tych dyskach po ponad osiemdziesięciu godzinach ich używania? Są ogólnie dość wydajne, szybkie, około stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu megabajtów na sekundę, zależy co robiłem. Ale są też dosyć głośne, co zaraz usłyszycie. No i to już by było w sumie na tyle z tego serwera. No i jeszcze został ten dysk, który umarł podczas tego wszystkiego, także wyjmijmy sobie z niego sam talerz i trochę go zmasakrujmy. I talerz z dysku prezentuje się teraz w taki sposób. Szczerze myślałem, że się zachowa nieco inaczej i ta śrucinka przeleci przez niego, a nie się na nim zatrzyma i trochę stopi. Ale w każdym bądź razie jest on wygięty dość mocno.
I teraz dysku możemy z powrotem używać.